Ludzkie serce bije średnio dwa i pół miliarda razy w ciągu całego życia. Pracuje niestrudzenie, aby codziennie przepompować około siedem tysięcy litrów krwi przez ciało. Jednak jego funkcja może być nadwyrężona przez czynniki genetyczne, złą dietę, niezdrowy styl życia lub złe nawyki. Te czynniki mogą prowadzić do zwiększonego ryzyka chorób sercowo-naczyniowych, które są najczęstszą przyczyną śmierci na świecie. Jednak te liczby można znacznie zredukować, ponieważ osiemdziesiąt procent zgonów uważa się za możliwe do uniknięcia. Naturalne, naukowo uzasadnione podejście, które wykorzystuje mikrobiom jelitowy, może przyczynić się do zmniejszenia ryzyka chorób sercowo-naczyniowych. Przedstawiamy L P L D L, chroniony prawnie i opatentowany szczep probiotyczny, który pierwotnie pochodzi z pomidorów. To wyjątkowy szczep bakterii Lactobacillus plantarum, który jest naturalną bakterią ludzkich jelit. Podobnie jak szukanie igły w stogu siana, L P L D L został odkryty i zidentyfikowany wśród ponad czterech tysięcy szczepów bakteryjnych przy użyciu technologii OptiScreen firmy Probiotics. Został wybrany ze względu na wysoką aktywność enzymatyczną w hydrolazie soli żółciowych. Oprócz doskonałej stabilności L P L D L ma również wysoką przeżywalność. Jak działa L P L D L? Lactobacillus plantarum L P L D L wspiera zdrowie układu sercowo-naczyniowego poprzez naturalne obniżanie poziomu cholesterolu L D L i ciśnienia krwi. Osiąga się to poprzez zmniejszenie wchłaniania zwrotnego soli żółciowych z jelit z powrotem do wątroby. Ponieważ sole żółciowe są syntetyzowane z cholesterolu, organizm jest stymulowany do uzupełnienia utraconej ilości. Aby wytworzyć nowe sole żółciowe, cholesterol jest transportowany z krwi do wątroby, co powoduje znaczny spadek poziomu cholesterolu we krwi. Badania kliniczne pokazują, że L P L D L może obniżyć ciśnienie krwi o pięć punktów procentowych, zły cholesterol L D L o trzynaście punktów procentowych i cholesterol całkowity o trzydzieści sześć punktów procentowych. Jednocześnie dobry cholesterol H D L wzrasta o cztery do pięciu procent. Badanie potwierdziło, że L P L D L jest całkowicie bezpieczny i dobrze tolerowany. L P L D L jest również naturalnie występującą bakterią, wolną od inżynierii genetycznej i zgodną z globalnymi standardami bezpieczeństwa. Jest produkowany zgodnie z wytycznymi G M P i najwyższymi wymaganiami farmaceutycznymi. Popraw swoje zdrowie serca bezpiecznie, skutecznie i naturalnie dzięki L P L D L.